Ostatnie trzy mecze graliśmy jako faworyci. Jako faworyci. Powinniśmy wygrać, bo tutaj u siebie gramy z drużyną na naszym poziomie. Nie ma, my nie jesteśmy nigdzie faworytami. Pierwsze mecze też graliśmy na luzie. Gówno. To nie działa. Teraz ostatnie trzy mecze też. Jesteśmy faworyci, wygramy to na Ostrów słaby, tam na 9, na 11 miejscu, coś tam. Szczecin na równi. Nie ma, my nie jesteśmy faworytami. Nie ma. Musimy mieć złość. Tak? A to widać. Szubi, co ci powiedziałem? Masz dzisiaj pozytywnie. Rozumiesz? Tu ma być wojna. Nie ma chodzenia, że przyjeźdźmy wygrać, tak? Dawaj.
Asseco!
Nie. Dzień nasz. Dzień nasz. Wami, bo wy jesteście nieskoncentrowani. Przepraszam, muszę iść. Śpią dalej. Śpią goście. Śpią. Śpią. Fokus!
Nie wziąłeś tej?
Czy?
Z jednej tablicy?
Nie.
To gdzieś robi swoje, nie?
Tu nic nie ma. Uuu, są wysokie skarpetki. No to już bicia ma po meczu. Jest? Wszyscy?
Poduszka od syna na szczęście. Tomasa. Wypożyczył mi, więc jedziemy do Radomia po zwycięstwo.
Litrowy i z buraka, czujesz? Zalecenia Petera.
Z 15 artykułów napisz na temat szczotek.
No, tylko widzisz, to nie możemy tego sprzedawać, bo to patenty nasze są i później Goście chodzą.
Później gramy.
Tutaj barki młodzież wzmacnia.
Poranna pompa.
Chciałbym przeczytać podsumowanie klasyfikacji generalnej po wczorajszym konkursie rzutowym. Troszkę się wyniki zmieniły od ostatniej klasyfikacji.
Jakub, miałeś przede wszystkim przeczytać wyniki wczorajszego konkursu.
Dobrze, więc następujące. A więc tak, w wczorajszym konkursie pierwsze miejsce, 12 punktów do klasyfikacji generalnej. Filip.
Brawo!
Wojtek i Żołnierz. Po 4 punkty Karol i Peter.
Zajebiście.
2 punkty Frącek i 1 punkt leci do
konkursy do NBA zanieście.
Nie ma pieprzu?
To jest dobra knajpa, to jest wszystko doprawione, to nie ma stołu.
Czyli nie Peter, oni cały czas nie mogą zrozumieć tego tekstu, nie? Kamiński!
Jestem.
Czy ty rozumiesz, co to znaczy jest pieprz?
Tak.
No i widzisz, zobacz, tu jest fachowiec, a ty?
Jeszcze pytanie dodatkowe. Dzień bez pieprzenia, dzień stracony. Ty nagrywaj tego.
Nagrywaj, nagrywaj.
Tu robicie zdjęcia dla nas? Dzień dobry! A skąd jesteście?
Z Gdyni.
OFENS! OFENS co?
Co to OFENS?
Taka strona musi pani
Aha, sportowcy jesteście?
Tak jest.
Sportowcy?
To jest kibic taki, panowie.
Ale co wy uprawiacie? A, no to widać, że po
Willy, co to jest one up?
One up to jest horizontal stagger i backflip dla piątki.
Tak jest.
Two up.
Two up to jest double high zwykłe.
Boli? Niecenzuralnie bym powiedział na dala.
Filip, i tak nie trafiasz, nic już zostaw. Nie ma sensu. Ty lepiej biegaj.
Kto jest faworytem?
Znaczy był Piotrek, ale już trafił, więc drugi raz nie trafił, więc biorę to.
Nie kręć się tak.
OFENS co? 20 zł pierwszy na konto.
Co dla dzieciaków?
Nie nagrywaj tego, będę musiał podatek oddać jakiś.
Ty nie wpadasz w próg, Szumi, przecież. Jeszcze. Nie biegałem jakoś specjalnie do ataku, jak szaleni, ale 80% czasu grałem w east side. Grają, czy biegają czy w tranzycji, czy w pozycyjnym. Pick and roll side, przerzucenie, kręcą, żebyśmy wiedzieli, boom, pick, nie ma, przerzucenie i atakujemy. Tak? Jeżeli piłka jest pchana, mamy przewagę i pchana jest w pasie środkowym, nie wbiegamy pod kosz szeroko i atakujemy. To może zwariować. Okej, takie rzuty z jednej nogi, nie ma problemu.
I tu zrobili na pierwszym piku z czwórką switch, to on piątkę grał, tak? Nawet nie spojrzeli na mismatch. Five flash. Flare. Takiego czegoś nie może się, to się nie może zdarzyć u nas. Five flash staje top side. Biegnę, wiem, że jest down, wiem, że będzie switch i sobie dobiegam do Wici tak. Wicie jakiś teraz jest dziwnie pobudzony i co ma w rękach, to pali z tym. Z Ventspilsem oddał chyba 8 czy 9 rzutów w pierwszej połowie.
Trzy trafił.
No. Dawaj. Dobrze, bo ja idę górą na tym pick and rollu, jestem od razu na jego plecach, tak? Idealne ustawienie jest. Jak będę chciał przejść dołem, to nie dam rady stanąć topside. To jest ta akcja, gdzie on do niego podszedł na pika, co wam mówiłem, i rzucił. Tak jak Clippersi. Jak ktoś ogląda. Ale w highlightsach też jest. Tak, oni w ogóle ci trzej, ten tak samo, czterej właściwie, na backdoory, ale my nie stoimy tak, że nie widzimy gościa, tak? Więc się w ogóle nie spodziewam żadnego backdoora. Oczywiście, jeżeli się zdarzy tak, że ktoś przegrywa, ja robię krok do pomocy, to switch, żeby ta druga osoba, która przegrała, ewentualnie jeszcze mogła gdzieś tam pobiec do rogu, tak? Nie ma problemu w tym meczu, jak będziemy switchować. Naprawdę, nie ma problemu. Nie switchujmy tylko 1-5, bo nas zabiją. Tak? Ale to wszystko to nie są gracze, którzy mogą nas zdominować pod koszem. Nie ma szans. Ale słabo. Prawa penetracja, bardzo mocno. Po pierwszym koźle tu się wbija. Jak już przegrałem w prawą stronę i on robi ten kozioł, to już bez wyciągania, bez tego. To i niech on na kontakcie trafi tego floatera, tak? Słaby obrońca. Bardzo słaby obrońca. Mamy go na jakimś mismatchu. PS, PS back, jadę. Czuję, że to jest zespół, który nam leży. Przegraliśmy z nimi 4 dychy tylko dlatego, że nie mogliśmy trafić nic z czystej pozycji, nic. Oni trafiali wszystkim. Jutro wychodzimy, od początku lejemy. Jest telewizyjny mecz. Mam nadzieję, że sędziowie nam trochę pozwolą agresywniej pograć. Zabieramy to i oczekujemy w domu lidera, żeby dwa z rzędu pojechać. Dawaj.
Pójdź mnie po kawę przysłał, idź po kawę.
No bo sobie wziąłeś takiego bydlaka, trzeba było sobie KK-a wziąć, no. Był KK i byś zrobił przeciąg w pokoju, to mógłby wylecieć za okno gdzieś tam. Idź po kamerę. Dzień dobry. Mój drogi, ja już nie gram, ale się podpiszę. Powiem ci, ja jestem zawsze zdziwiony. Na trzech? Tak, na trzech. Uż ty.
Powiem ci, że niecodzienna sprawa.
No ale to jest profesjonalny album, to tak to można podpisywać, no. Trzymaj, proszę cię bardzo, pokaż, co tam jeszcze masz. Dawaj, siadaj.
Ale jaja.
Halo, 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 panowie.
Pierwszy fan.
Panowie, kolega z nami pojedzie, proszę się podpisać tam na tym, co on będzie chciał, tak?
Dawaj tu, dawaj tu, dawaj.
Władaj, smaruj do przodu.
Pierwszy raz jedziesz z zawodnikami na mecz?
Tak, pierwszy raz.
Jesteś zaskoczony?
Jestem, że w ogóle mogę.
Szubi też.
Ja też. Pierwszy raz jadę na mecz, także zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Pierwsza rzecz, nie ma żadnej rozmowy z sędziami, żadnej. Popadliśmy ostatnio w jakieś dyskusje, miny, pokazywanie tego, nie ma w ogóle tego. Ja rozmawiam z sędziami, wy się zajmijcie. Starsi zawodnicy, kapitan, wicekapitan, cokolwiek może podejść i tak dalej. Nie możemy ich wprowadzić w mecz typu, że Sokół weźmie piłkę, przekozuje całe boisko, daje mi. To się nie może zdarzyć. Jeżeli Sokół jest na piłce, a Sokół ostatnio bardzo dużo forsuje, cztery osoby, jedna noga w trumnie, gość, który kryje Bela, nie musi. Bel lubi sobie w tranzycji rzucić, więc Filip, jesteś tam czujny, tak? Ten, tak? Następnie Sokół 75, tak, żeby nas nie minął. Bel 100%. Od razu do niego. Witka tym bardziej, 120%. Blisko do niego i agresywnie. Niech sobie rzuci dwa punkty raz z penetracji lewej. To się na pewno z nami nie zdarzy. Mamy dzikie piątki pod koszem, skasują go tam. Faul wymuszony. Tu zrób fake, popatrz. Cierpliwie, Johnny. Widzisz, że nie ma pomocy, dwa koziołki, mocno się wbij, idź w górę, tak? Wysocy nie wbiegają pod kosz na linii trzech punktów, albo quick, albo przechodzimy do Szubi krzyknij, czy Marcel, Filip, do czego przechodzimy, czy fist side, czy five up, czy five side, whatever, tak? I gramy, przerzucamy piłkę. Oni nie są w stanie z nami grać. Jeżeli gramy to, co graliśmy ostatnio, ostatni mecz graliśmy bardzo dobrze. Zabrakło nam trochę szczęścia. Naprawdę graliśmy dobrze. W ostatnim meczu przegraliśmy 40 punktami, nie trafiliśmy nic, a mieliśmy 26 otwartych rzutów. 26 otwartych rzutów. Jestem otwarty, rzucam. Nie bajeruję. Nie szanują ciebie, nie szanują cię, to mu rzuć 6 trójek. Trafisz dwie, jesteśmy tak zarobieni, tak? Nie ma żadnego problemu. Jeżeli, Filip, śpisz? No. Jeżeli ktoś nie trafi otwartego rzutu, to nie chcę widzieć machania. Razem. Idź do kolegi, pomóż mu. W koszykówkę się gra tak, żeby w obronie obroną, ale w ataku, żeby znaleźć otwarty rzut i po prostu rzucić. Jeżeli teraz my sami siebie nie będziemy wspierać, to kto nas będzie wspierał? Sędziowie? Nie będzie. No, jak oni zobaczą, że my się kłócimy, że my mamy miny takie, to energia jest taka, że oni mają nas w dupie. A jak widzą, że my jesteśmy razem, to też nam pomogą.
Robię fake i penetruję, to mocno. Ja czekam na kontakt, ja chcę, żeby oni mnie sfaulowali, a nie, że robię penetrację, oni gdzieś tam mi machną ręką, sfaulują mnie albo mnie lekko podepchną i ja faul. Ja chcę kontakt. Tak? Takie musicie mieć nastawienie. I idę pod kosz, ja bym chciał and one'a, co z dwa punkty to leszcze rzucają. Ja chcę, żeby mi tu idę do góry. Tak? Kiedyś to szczęście wróci. Ja jestem 100% przekonany, że ten mecz dzisiaj wygramy. Wygramy. I teraz 100% od początku, nie oszczędzamy się. Nie ma, że w czwartej kwarcie, bo czasami to nam wraca, że tutaj trochę zachowawczo. Ostatnie trzy mecze graliśmy jako faworyci. Jako faworyci. Powinniśmy wygrać, bo tutaj u siebie gramy z drużyną na naszym poziomie. Nie ma, my nie jesteśmy nigdzie faworytami. Pierwsze mecze też graliśmy na luzie. Gówno. To nie działa. Teraz ostatnie trzy mecze też. Jesteśmy faworyci, wygramy to na Ostrów słaby, tam na 9, na 11 miejscu, coś tam. Szczecin na równi. Nie ma, my nie jesteśmy faworytami. Nie ma. Musimy mieć złość. Tak? A to widać. Szubi, co ci powiedziałem? Masz dzisiaj pozytywnie. Rozumiesz? Tu ma być wojna. Nie ma chodzenia, że przyjeźdź mi wygrać, tak? Dawaj.
Chodźmy! Asseco!